Dzień dobry telewidzowie, Andrzej Hadacz. Opowiem Wam dzisiaj historię na temat tego, co miało miejsce tutaj pewnego ładnego wieczoru. To jest Starówka. To właśnie tutaj, w tym miejscu przesiadują konfederaci. Winnicki, Bosak, wszyscy, cała śmietanka przebywa tutaj w tym miejscu, w tej restauracji. I teraz wam Państwu powiem, co się dzieje. Tutaj były rozłożone stoły, tu w tym miejscu. Było ich około 30. Wszyscy z Konfederacji, poubierani jak nurkowie. Dziadostwo nad dziadostwem. Wódka rozlewająca się. Alkohol, piwo, dosłownie wszystko. Właściciel tego lokalu musiał zamknąć lokal, toaletę, bo ci niekulturalni menele z Konfederacji tak zaszczali, tak zasrali kibel, że właściciel musiał zamknąć, bo zobaczył, że na ścianach są z palcami mazane gówna. Co się dzieje? Kiedy toaleta jest zamknięta w tej restauracji, to ci Konfederacji mają problem, bo nie wiedzą, gdzie się opróżnić. Nie wiedzą, co zrobić z moczem, bo przecież piją alkohol. A wiadomo, że jak się pije alkohol, to się chce i siusiać, prawda? I teraz Państwu pokażę, gdzie sobie znaleźli konfederaci toaletę. Między innymi pan wicemarszałek Sejmu, pan Bosak, który trzykrotnie został wyrzucony ze szkoły i żadnej szkoły nie skończył. Chodźmy tam, przyjdę, pokażę Państwu, gdzie sobie znaleźli toaletę państwo z Konfederacji. To właśnie tu, w tym miejscu. Pan Bosak, trzymając piwo w ręku, jedno, tu, myślał, że to właśnie tu jest toaleta. To tu. A wiecie, co to jest za pomnik ten tutaj? Co to jest? Czy wy wiecie, że tutaj są symbole walczącej syrenki warszawskiej? Proszę, zobaczcie. Widzicie to? Panie Eugeniuszu, pan sfilmuje. To jest symbol walczącej Warszawy. I tutaj pan Bosak wyciągnął pitola swojego i zaczął to oblewać. To jest właśnie symbol Warszawy walczącej. To właśnie tu, kiedy zorientował się jego kolega, zwrócił mu uwagę, że nie tu, to nie tu. Ale co z tego, jak już szczochy poszły. To pan Bosak złapał się za pitola, zaszczał sobie tutaj ten i poszedł tu w to miejsce. Zobaczcie, kochani.
Właśnie tu, w tym miejscu. Nawet nie wiedział, że tu są kamery. Widzi pan kamery? Tu. Panie Bosak, pan tu wyciągając pitola swego, pan strzał, kiedy wszystko się nagrywało. To pan tutaj zaszczał całe to ściany, całe te badziestwo, te pańscy koledzy, całe żeście tutaj badziestwo zaszczali. Właśnie tu w tym miejscu.
A przepraszam, coś się dzieje tu?
Nie, opisujemy sytuację, która tu miała miejsce przez elektorat Konfederacji. Bo oni tutaj zaszczali wam to miejsce. Nie tylko, że zaszczali, ale i też zasrali.
Chce pani udzielić wypowiedzi dla Telewizji Narodowej?
Nie, dziękuję, nie, dziękuję bardzo.
Okej, dziękuję.
Tylko jakby sprawdzam, bo teraz tu funkcjonujemy i właśnie jakby staramy się zorganizować, stąd pytam.
Nie. Tak. Tak. Proszę panią, pani jeszcze nie raz się spotka z zaszczanymi tutaj ścianami.
Wiemy i ze wszystkim dookoła, to jest prawda. W każdym krzaku.
No. I kubka, i siusiu, wszystko tu. I dziękujemy. I to właśnie dlatego, panie Bosak, pan nawet nie wiedział o tym. To nie tylko ta jedna kamera pana sfilmowała, bo tych kamer jest tu jeszcze kilka, tu jest kilka jeszcze kamer. I teraz co się dzieje? Panie Eugeniusz, pan przejdzie tu, w to miejsce. O. Kiedy tamten się zorientował, to ten wziął, rozebrał się i mając tu, i zaczął tu swoje, o tu z dupska wyrzucać swoje gówna. Dlaczego tak zrobili? Ano dlatego, bo właściciel tego lokalu zamknął wam toaletę, bo żeście mu zasrali ściany pełne gówna. Słyszeliście, co ta pani mówiła? Że ona się tu spotyka właśnie za ścianymi ścianami i tym. Bo tu nie tylko wy to robicie, ale jeszcze inni też to robią. Ale wy, jako ty, szczególnie ty, Bosak, wicemarszałek Sejmu, ludzie kochani, słuchajcie, Szczoch rządzi krajem w Sejmie. Szczoch, menel, alkoholik, trzymający tu piwo w ręku, pitola na wierzchu. Słuchajcie, i on obszywa tam syrenkę warszawską, symbol walczącej Warszawy, patriota, słuchajcie, na 11 listopada chce zwołać, w pierwszym rzędzie chce iść, słuchajcie, krzyczeć. A tam zaszczał syrenkę warszawską menel, bez wykształcenia i on jest wicemarszałkiem Sejmu. Słuchajcie, wy się pierdolnicie w łeb. Kto wami rządzi? Menele z Konfederacji. Przecież to alkoholicy. I jeszcze w jakiej restauracji? Stolica. A spróbujcie nachodzić na właściciela. Albo żądać nagrań od niego. My będziemy wiedzieć. Bo wy myślicie, że nagrań nie ma? Panie Bosak z małym pitolkiem? Głupio panu teraz jest? Zobacz pan, przyjrzyj się pan. Zobacz pan. Tu są kamery.
Ale to nie wszystko. Właściciel tego budynku, zobacz pan, jakie tu stowarzyszenie jest. Zobacz pan. No. Właściciel musiał odremontować, bo to wszystko to było czarno od szczopów. Wypalone ściany.